Skandal po wywiadzie wspólnej rozmowie Roberta Bernatowicza z Jasnowidzem Jackowskim. Internet płonie w komentarzach, ludzie podzieleni, wściekli na Roberta Bernatowicza. No właśnie, co takiego się tam wydarzyło? Jakie padły tam zdania, sformułowania? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Dzisiaj kwestia wywiadu na kanale Jasnowidza Jackowskiego z Robertem Bernatowiczem i kwestia, która tak naprawdę rozbudziła, rozpaliła komentarze do czerwoności, rozpaliła ludzi do czerwoności. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat wywiadu, bardzo fajny wywiad tutaj Roberta Bernatowicza z Jasnowidzem Jackowskim, tak, czy Jasnowidza Jackowskiego z Robertem Bernatowiczem. Wiadomo, że oni się przyjaźnią od lat i na kanale Jasnowidza Jackowskiego doszło do połączenia, tak, na komunikatorze, relacja na żywo na YouTubie, na kanale Jasnowidza Jackowskiego tam jest to. No i tam była to forma taka, tutaj Robert Bernatowicz zadawał pytania, tak, jeśli chodzi o Jasnowidza Jackowskiego, przytaczał anegdotki, historie, bo przecież przyjaźnią się od wielu, wielu lat, od bodajże 30 lat. No a była też po prostu seria takich pytań krótkich, szybkich, tak, tak lub nie. No i pojawiła się też kwestia taka, że Robert Bernatowicz zadał pytanie, jeśli chodzi o Jasnowidza Jackowskiego, co by Jasnowidz Jackowski powiedział, gdyby spotkał się twarzą w twarz z Zełenskim, prezydentem Ukrainy? Co by mu powiedział? No i tutaj Jasnowidz Jackowski powiedział w ten sposób. Powiedziałbym mu w ten sposób, że jeżeli inne państwo oczekuje od naszego państwa, od Polski pomocy, to trzeba się przyznać do historii. To trzeba się przyznać do historii. Tak mniej więcej powiedział Jasnowidz Jackowski, tu nie będę cytował dokładnie słowo w słowo, tak? Czyli jeżeli inne państwo, w tym przypadku Ukraina, oczekuje pomocy od państwa polskiego, to trzeba się przyznać do historii. No i wydawałoby się, że wszystko super ekstra, tak powinno być, tak? I tutaj to, co powiedział Jasnowidz Jackowski. Natomiast oburzenie i szok i w konsternację wprawiło to, co powiedział Robert Bernatowicz. Mówi, no tak, ale na przykład tutaj pamiętać jakieś waśnie, co było już kiedyś, mniej więcej, tak, no statek tonie, a my będziemy po prostu rozpamiętywać, co tam 10 lat temu ci powiedziała żona, czy tam co nagadała tam na ciebie jakaś tam kobieta, czy ktoś po prostu i tak dalej, tak? W sensie takim, że to już jest historia, wiadomo, to było odniesienie praktycznie do kwestii tutaj Wołynia, relacji polsko-ukraińskich niegdyś i tak dalej. No i trudnej praktycznie historii. Tak, no i tutaj jakby Robert Bernatowicz naciskał, kładł nacisk na to, że no, trzeba patrzeć tu i teraz, tak, co można praktycznie zrobić wspólnie. Z jednej strony miał rację, z drugiej strony jedno drugiemu nie przeczy.
To, że Polska pomaga Ukrainie, oczywiście należy po prostu pomagać Ukrainie, nikt tego po prostu nie przeczy. Natomiast co tak naprawdę szkodzi, żeby po prostu tutaj, w tym przypadku Jasnowidz Jackowski, tak, ale na przykład polscy politycy powiedzieli w ten sposób, czy to jest w jakiś sposób obrazobójcze, jeśli chodzi o Zełenskiego, jeśli chodzi o Ukrainę. Taka jest historia. Historii nie wymarzymy, historii się nie wyprze po prostu, tak? Ukraina, my mamy dobre relacje z Ukrainą. Oczywiście trzeba pomagać praktycznie Ukrainie, ale też trzeba pamiętać o pewnych historiach, kartach historii, które dla Polski nie są przyjemne, są bardzo bolesne, są bardzo po prostu przykre, tak? I właśnie to jest piękne, że my Polacy praktycznie przekazujemy te informacje z pokolenia na pokolenia, bo nawet ja bym, no ja nie mam nic praktycznie z tym wspólnego, nie miałem rodziny w tamtym rejonie, może mam, tak, ale po prostu żadnej takiej historii nie było w mojej rodzinie. No ale właśnie, inni Polacy słyszą te historie, tak, a moja babcia, mój dziadek, moja prababcia po prostu opowiada to i te historie po prostu są dalej żywe w społeczeństwie. To nie oznacza, żeby tak naprawdę chronić urazę, cierpienie, mieć zazdrę w stosunku do obywateli Ukrainy, tak? Tylko pamiętaj, że taka sytuacja miała miejsce, tak? I jeżeli po prostu Ukraina oczekuje dzisiaj pomocy, a bardzo często Ukraina okazuje się niewdzięczna za tą pomoc, która po prostu jest jej udzielana, no to należy przypomnieć, że te relacje, tak, jeśli chodzi o Ukrainę, nie zawsze były takie kolorowe, tak? Więc tutaj rzeczywiście dobrze powiedział Jasnowidz Jackowski, Robert Bernatowicz to bardzo spłycił, tak, tu teraz jest potrzebne, musimy pamiętać o swojej historii, musimy pamiętać o swojej tradycji, nie o to chodzi, żeby wskazywać palcem, piętnować i tak dalej, ale jeżeli po prostu oczekuje się pomocy, to rzeczywiście Ukraina musi pamiętać o naszej historii, tak? To nie o to chodzi, żeby Zełenski po prostu padł na kolana i przeprasza tutaj teraz Polaków, nie o to chodzi, ale żeby po prostu tak schylić tą głowę, posypać tą głowę po prostu popiołem, że rzeczywiście po prostu okazać pewną skruchę, tak? Natomiast bardzo często słyszymy, tak, że po prostu tak, Ukraina skarży Polskę do Trybunału tam w Europie, tak, czy do sądu za to, że nie chcą wpuścić, Polacy nie chcą wpuścić zboża do Polski, tak, z Ukrainy. Że Ukraina, tak, jeżeli tylko coś Polska nie zrobi, to pomyśli Ukrainy, to zaraz po prostu Ukraina Zełenski podciąga tak, że my tutaj po prostu tak postępujemy tak, Rosja i tak dalej. No nie, no gdzie po prostu to, że pomagamy Ukrainie i na pewne rzeczy się nie zgadzamy, to absolutnie nie stawia nas koło Rosji. Ani absolutnie po prostu, tak, ani 2 metry, ani 5 metrów od po prostu Putina, ani 10 metrów od Putina. Jesteśmy daleko, nie musimy się na wszystko zgadzać, tak? Co po prostu proponuje, czy czego oczekuje praktycznie Ukraina, tak? No na przykład była teraz kwestia to, że Zełenski mówi, że po prostu Tuska wzywał na granicę polsko-ukraińską, Tusk tam się nie pojawił, że będą rozmowy techniczne prowadzone na poziomie Warszawy, tak? A z jakiej racji po prostu Zełenski wzywa Tuska na granicę? A co to jest, Kargul i Pawlak?
Jeżeli chcą być prowadzone rozmowy, to mogą być prowadzone rozmowy przez odpowiednich ministrów w Warszawie na normalnych warunkach, a nie robić po prostu pokazówkę i cyrk na granicy, tak? Poza tym takie wzywanie na taką granicę, to jakby po prostu, to już jest bardzo symboliczny taki podział, tak? Wy jedno, my drugie, tak? Granica, po prostu będziemy przeciągać teraz linę. Bez sensu, tak? Co to jest jakiś dziki zachód, western, porachunki i tak dalej. No wiadomo, że nie były tam porachunki, ale w ogóle jak to wygląda po prostu symbolicznie, jaki to byłby przekaz do społeczeństwa, tak? Poza tym to też jest dziwne, bo Ukraina oczekuje od nas pomocy, tak? A Ukraina będzie dyktować, że teraz Tusk ma przyjechać na granicę, tak? I tam się praktycznie spotkać. No nie, jeżeli Ukraina oczekuje od nas pomocy, to może Ukraina najpierw po prostu, czy Zełenski by się dogadali w sprawie wspólnego stanowiska, a może Tuskowi pasuje, żeby przyjechać na granicę, a może ma inne po prostu, może powiedzieć do Brukseli i tak dalej. Dlaczego ktoś ma praktycznie dyktować tutaj warunki, tak? To tak, nie wiem, po prostu ktoś jest biedny, oczekuje jakiejś pomocy, ja oczekuję pomocy i tak dalej, ale ta pomoc musi być taka, ja tylko jem takie i takie rzeczy, po prostu w ogóle to musi być to i to, po prostu proszę mi to przynieść w tych i tych godzinach i tak dalej, tak? Jeżeli komuś po prostu dajesz jakąś pomoc, tak, czy żywieniową, czy materialną, czy finansową, to dajesz na tyle, ile możesz, a nie, że po prostu sobie jeszcze wybierasz po prostu tak i jeszcze proszę mi to przynieść wtedy i wtedy i tak dalej. W jakich to warunkach stawia, tak? No to to jest w ogóle dziwna po prostu sprawa, tak? To jest po prostu w ogóle dziwna, dziwna sprawa. Także moim zdaniem dobrze zrobił praktycznie Zełenski, dobrze, przepraszam, oczywiście źle o tym pewne kwestie zrobił Zełenski, dobrze zrobił to Jasnowidz Jackowski, że w ten sposób powiedział, Robert Bernatowicz bardzo to spłycił, że tu i teraz, tak, trzeba zapomnieć o historii i tak dalej. Być może rzeczywiście w rodzinie Roberta Bernatowicza nie ma takiej historii, takiej bliższej, tak, nie wiem, nie chcę po prostu w to chodzić, tak, ale w wielu ludziach po prostu siedzi to jeszcze w głowie, w pamięci, tak. Tak mówię, to nie o to chodzi, żeby wytykać palcami, bo tutaj mieszkamy z obywatelami Ukrainy wspólnie w Polsce, tak, oni pracują, to są świetni bardzo często ludzie, też są po prostu tam niedobrzy, źli ludzie wśród nich, tak. Nie chodzi o to, żeby ich piętnować, ale pamiętaj, że historia nie zawsze była taka po prostu kolorowa, ale to nie mają obywatele zwykli po prostu przepraszać, tylko no, pewne słowa powinny paść ze strony właśnie Zełenskiego, tak? Tak tutaj powiedział Jasnowidz Jackowski, tak? No trzeba pamiętać o swojej historii, tak? Bo jeżeli nie będziesz po prostu, naród tu nie będzie pamiętał o swojej historii, o swojej tożsamości, to jak chcę tworzyć po prostu przyszłość tego państwa, tak? Także no tutaj to są dwie odmienne sprawy, jeśli chodzi o całą praktycznie tę sytuację, tak? Znaczy inna historia to jest tak, na przykład to zrobił rząd Prawa i Sprawiedliwości, te miesięcznice, tak, celebrowanie praktycznie tej katastrofy, jeśli chodzi o Smoleńsk i tak dalej, to już jest przesada, miesięcznice, tak? No ale pamięć o historii, o pewnych zdarzeniach, jeśli chodzi o historię, to jest bardzo ważne i kultywowanie tego, tak? Natomiast przesadą jest tak na przykład co miesiąc tam 10 zbierać się po prostu pod pomnikiem, tak? To tak jakbyście, nie wiem, straciliście w swojej rodzinie brata, siostrę, matkę, żonę, córkę, dziecko i każdego dnia, nie wiem, siódmego, każdego dnia, bo straciliście na przykład żonę w tym miesiącu, chodzilibyście po prostu na grób i tak dalej, czy po prostu jakiś pomnik i to, czy miejsce jakiejś katastrofy. No można tak robić, no ale to troszeczkę bezsensowne jest, tak? Lepiej po prostu pamiętać o tym raz czy dwa razy w roku, w święto po prostu zmarłych, czy w urodziny, czy w imieniny tej osoby, czy tak, i pójść na grób, na cmentarz, niż po prostu tak co miesiąc, bo to już jest trochę, to jest przesada, tak? Natomiast rzeczywiście trzeba po prostu pamiętać o pewnej historii. I tutaj było pytanie, co zrobiłby Jasnowidz Jackowski, gdyby spotkał Zełenskiego? Tutaj dobrze powiedział Jasnowidz Jackowski, bo Jasnowidz Jackowski nigdy nie widział Zełenskiego fizycznie w cztery oczy. Widział go w telewizji, w internecie i tak dalej. Czyli jakby miał możliwość porozmawiać z nim, to by właśnie powiedział mu o tej historii, tak? Bo nie wiadomo, czy drugi raz by się powtórzyła szansa, żeby Jasnowidz Jackowski mógł spotkać Zełenskiego, mu to powiedzieć. Także słusznie tutaj powiedział Jasnowidz Jackowski, bardzo dobrze po prostu, trzeba się przyznać do historii, oczekując od innego państwa, trzeba się przyznać do historii. Bardzo ładnie to jest powiedziane, bardzo dyplomatycznie przez Jasnowidza Jackowskiego. To nie jest po prostu tutaj kajanie się, padanie na kolana i przepraszanie. To nie jest wytykanie palcem, ale pochylenie głowy i powiedzenie po prostu, że ta historia nie zawsze była taka kolorowa i to... No ale co ja już, ja nie będę mówił formułki, co powinien Zełenski powiedzieć, tak, nie tylko w stosunku do po prostu tutaj osoby, którą spotka Zełenski naprzeciwko polityka, tylko do całą wypowiedź do całego narodu polskiego, tak? No bo przecież na przykład ludzie, którzy potracili swoich bliskich, krewnych, przodków, jeśli chodzi o rzeź na Wołyniu, i oni teraz na przykład pomagają obywatelom Ukrainy, tak? No wiadomo, że po prostu to nie oznacza, że mają nie pomagać, tak? No ale mogą mieć takie dziwne, mieszane uczucia wewnątrz, a właśnie takie posypanie głowy popiołem przez Zełenskiego w jaki sposób mogłoby ich uspokoić, tak? Tak sobie myślę przynajmniej. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam. Napiszcie w komentarzu, co wy na ten temat sądzicie. Trzymajcie się, cześć!